Jak szybciutko i w bardzo prosty sposób sprawdzić, jaką wersję systemu Windows posiadamy? Czy jest to wersja trzydziestodwubitowa czy sześćdziesięcioczterobitowa? Możemy zrobić to we właściwościach komputera lub też mojego komputera w starszych wersjach systemu Windows. Klikamy prawym na komputer lub na ikonkę na pulpicie, wybieramy właściwości i jak widzicie, wyświetla nam się okienko, które jest również dostępne z poziomu panelu sterowania w menu System i Zabezpieczenia i w podmenu System. Tutaj wyświetlają się podstawowe informacje dotyczące naszego systemu, a typ systemu wskazuje nam, że w moim wypadku jest to sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny. Jest to istotne, gdy chcecie wybrać odpowiednią wersję lub sprawdzić, jaką wersję oprogramowania powinniście zainstalować, aby pasowała do waszego systemu operacyjnego. Dzięki za uwagę. Kliknijcie łapkę w górę.